Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj będę chciała Was zaprosić do babskiej warzelni, czyli zobaczycie mój mały browar, w którym wytwarzam piwa. I żeby tradycji stało się zadość, jeśli chodzi o jakieś tam filmiki gamingowe, które robię, to dzisiaj lecimy z kolejnym takim rzemieślniczym piwkiem. I jest to jurajska pomarańcza, piwo pszeniczne. Widać? Tak jest, widać dobrze. Czyli kolejne piwo z browaru na Jurze bodajże, które tym razem idziemy nie w piwo miodowe, czy tam miodne, tylko właśnie w piwo pszeniczne, czyli w piwo, w którym ja w zasadzie najbardziej gustuję, bo najbardziej lubię właśnie piwa pszeniczne. Kiedyś uwielbiałam piwa miodowe, miodne, natomiast od dłuższego czasu stały się one dla mnie po prostu za słodkie. I tutaj mój ulubiony kufel, może dzisiaj zobaczycie lepiej, piernikowy foch. I nalewamy piwko. Miejmy nadzieję, że dzisiaj też mi się tak mocno nie spieni. No, powiem Wam, że już kolorystyka znowu mnie zaskakuje tego piwa. Bo zazwyczaj piwo pszeniczne ma taki mocny, nie wiem jak to nazwać, taki głęboki kolor żółty. Natomiast tutaj mamy jakiś taki kolor pomarańczowy, chyba jakiegoś grejpfruta, wydaje mi się, że będzie tutaj czuć. Też specyficzny ma taki dosyć zapaszek. Zobaczmy, co to tu jest. Okej. Pszeniczne piwo przyprawione chmielami o cytrusowym charakterze, przełamane smakiem maliny i pomarańczy. Która na pewno, to połączenie jest napisane, że na pewno Ciebie zaskoczy. No nie ukrywam, że na pewno mnie zaskoczy. Fajne w ogóle ma to piwo etykiety. Ja generalnie zwracam, kurczę, zawsze jak kupuję piwo, właśnie pierwszą jakąś taką moją uwagę przykuwa etykieta i w zasadzie poprzez etykietę podejmuję decyzję, czy kupić to piwo, czy nie. Dobra, przejdźmy, jak widzicie, nie wiem, czy dobrze widać. Kolor jest taki malinowy, może tu trochę poświecę lampką, będzie lepiej. O, tak, teraz widać, jest to kolor taki mocno malinowy.
Podchodzący pod taki róż. Jeśli chodzi o zapach, to na pewno jest tu wyczuwalna malina. To nie ulega wątpliwości. No i zobaczmy, jak smakuje. No, zupełnie inaczej niż tradycyjne piwo pszeniczne. Bym powiedziała, że raczej to jest właśnie takie piwo, powiedzmy, mocno kobiece. Natomiast smakuje mi. Ma trochę inny smak niż jak się pije piwo z sokiem malinowym, bo ja osobiście takiego piwa nie lubię i unikam piwa z sokiem, bo uważam, że to jest totalna profanacja. Natomiast tutaj wzięłam tą jurajską pomarańczę, bo byłam ciekawa, co to jest, tym bardziej, że jest to piwo pszeniczne. A przyznam szczerze, że rzadko spotykam piwa pszeniczne, które są piwami smakowymi, ale całkiem fajne. Takie nie za mocne, jest okej. Powiedzmy na orzeźwienie po ciężkim dniu, jak najbardziej jeszcze taką nutę słodyczy, także dla kobiety, jak się ma gorszy humor, całkiem fajne. Dobra. I teraz, kochani, przechodzimy do najważniejszej części. Jak widzicie, tablet NVIDIA i tym samym zapraszam Was do babskiej warzelni, czyli do mojego małego browaru, który w ostatnim czasie zaczęłam rozwijać. I słuchajcie, wygląda to tak. Jak widzicie, mamy tutaj babską warzelnię. I sprzedaliśmy troszeczkę piw. Również udało nam się tam znaleźć jakiś tajemniczy przepis na piwa, który jest niekompletny. I może pokrótce Wam opowiem w ogóle, o co chodzi w grze Fiz Brewery, czyli w takim managemencie browaru w zasadzie na urządzenia mobilne, na smartfony i na tablety, ta gra jest dostępna na systemie Android, jak i również na systemie iOS. I ni mniej, ni więcej chodzi o to, że mamy stworzyć browar, który nam będzie przynosić zyski. Tutaj pojawiają nam się co jakiś czas komunikaty, które mają nam ułatwić grę, bo tak naprawdę warto ją zapauzować z tego względu, że czas cały czas nam biegnie, czyli jak ja tutaj teraz się rozwodzę, to już nam przepadł jeden miesiąc, zaczął się miesiąc czwarty istnienia naszego browaru, rok drugi i najzwyczajniej musimy się dosyć szybko rozwijać. Jak widzicie, póki co nasz browar powstał w takich warunkach stricte garażowych. Łącznie z tym, że gdzieś tam pojawia się konsola, która ma nam oczywiście uprzyjemnić tworzenie tych różnych przepisów w naszym małym browarze. Babska warzelnia póki co jeszcze dynamicznie się nie rozwija, ale przejdźmy może już do samej gry. Zrobimy sobie kolejny... O, co jest? Kolejny przepis na piwo. Jak widzicie, pojawiają się te powiadomienia, które nas informują, że mamy jakieś tam dostępne informacje, żeby zrobić piwo. Ja może już wyrzucę te informacje, bo te pop-upy, dlatego że one nam są niepotrzebne. Before you can drag any ingredient into the grid, you have to purchase. Ok. I o co chodzi? Możemy sobie stworzyć nasze własne piwo. No i spróbujemy. Ja nie do końca wiem, czy pójdziemy w dobrym kierunku. Zobaczmy, co my tu mamy, jeśli chodzi o sam przepis. Ok, na pewno mamy, wydaje mi się, że albo corn sugar, albo jakąś inną tutaj inny składnik. Zaryzykujemy i kupimy sobie coś takiego i je tutaj sobie przerzucimy. Reasumując, stworzymy sobie teraz nasze jakieś tam indywidualne piwo. Nie wiem kompletnie, co z tego wyniknie. Okej, coś nam się pojawiło. Jakaś informacja nam się pojawiła o Summerfest Lager Competition. I cóż, nasza główna bohaterka nazywa się Naomi i zachęcają nas, żeby wziąć udział w tym konkursie.
I oczywiście nasi pozostali pracownicy w tym momencie się wypowiadają i zachęcają nas, żeby wziąć udział w tym konkursie. Przejdziemy sobie dalej, bo nie chcę Wam tutaj zanudzać. <clears throat> I oczywiście pojawiają się na przykład takie informacje, że nie mówią, że babska warzelnia. Niestety, ale nie ma tutaj rzecz z kropką w alfabecie w grze i w związku z tym mi wyszło, co później dopiero zauważyłam, waelnia, a nie warzelnia, ale docelowo miała być to warzelnia. Dobra, skupmy się teraz na tym piwie, bo jest to dosyć istotne w tym momencie. Kurczę, wydaje mi się, że my tu nie mamy jakiegoś jednego składnika, ale może mi się tylko wydawać. Co to w ogóle jest? A hop with strong spicy floral and grapefruit character. Ok, Fugl. Dobrze. Przejdziemy i kupimy sobie tego Fugl. Nie wiem, czy dobrze to wymawiam. Wydaje mi się, że jest to zły ogólnie rzecz biorąc przepis. Ok, fill the recipe to continue, czyli nie możemy. Oj, niedobrze. Też mankamentem według mnie tutaj jest incomplete recipe. Aj, <clears throat> mam problem tego typu, że nie można tu stworzyć własnego piwa. No ale niestety trudno. Zrobiłem sobie Intoxicated Ape IPA. I w tym momencie przechodzimy tak naprawdę do dopasowywania poszczególnych elementów do osób wybranych. Z tego co pamiętam, mniej więcej rozkłada się to w ten sposób. I przechodzimy next. Oczywiście zależy nam na tym, żeby była dosyć przyzwoita jakość tego piwa. No i nasi ludkowie idą przygotowywać to piwo. Może w międzyczasie ja pokażę i weźmiemy udział. O! Myszy nam się dostały tutaj do naszej warzelni.
Może pokażę not yet attempted. Nie możemy się zapisać na to wydarzenie, w sumie nie wiem czemu. Ale może zatrudnimy jeszcze jedną osobę, tak sobie myślę, bo może nam się to wszystko przydać. Zobaczmy, Marshall Howlett. Jak widać, dosyć tutaj ma spore doświadczenie, jeśli chodzi o inteligencję. Natomiast wydaje mi się, że też warto, żeby osoba miała trochę wyższy level, jeśli chodzi o kraftowanie. Okej, wysyłamy teraz nasze piwo do sprzedaży. I oczywiście mamy kilka możliwości tutaj sprzedaży naszego piwa. Możemy sprzedawać je w małym pubie albo u Eddie's Bodega, czyli w jakimś takim lokalnym sklepiku. Natomiast my niewątpliwie w tym momencie chyba zaryzykujemy. Mamy trochę mało funduszy, ale myślę, że pójdziemy i będziemy sprzedawać po prostu w tym pubie, bo dla nas to będzie korzystniejsze. I ustalimy dosyć wysoką stawkę, jak widzicie, 20, nie wiem, niech to będzie dolców, może nie dolców, ale tej waluty, która tutaj jest, za to, żeby kupić piwo. Możemy też zrobić research i zrobimy sobie, co prawda tylko przez 4 tygodnie, ale myślę, że nam się to przyda. I zaczynamy naszą sprzedaż. Miejmy nadzieję, że to będzie dla nas korzystne. W tym momencie nie zatrudnimy niestety nikogo, bo musimy się... You can change the sort order of receipt. Okej, tak, ja to wszystko wiem, że mogę sobie tak to poustawiać. Za bardzo nie wiem, jak mam uzupełnić ten przepis, skoro tak naprawdę nie wiem, co tam do tego przepisu ma zostać dodane. Zrobimy sobie teraz lager.
Jakieś tam powiadomienie dostaliśmy. Że chyba zaczęła się sprzedaż naszego piwa. Mam taką nadzieję, bo nie ukrywam, że w tym momencie potrzebujemy sporo funduszy, żeby rozwinąć nasz browar. Okej, tutaj niekoniecznie. I oczywiście pozostajemy w takim samym układzie. Mamy tylko i wyłącznie... Kurczę, stratni coś, mam wrażenie, jesteśmy. Zobaczmy na statystyki. Tak, to jest Naomi, czyli nasza głównodowodząca. Na myszki można klikać i wtedy zyskujemy jakąś tam gotówkę. Marketplaces. Ok, czyli dla nas nie było żadnego profitu ze sprzedaży naszego piwa w Rook's Corner. Co nie jest najlepszym rezultatem. W sumie to by nam się przydało zrobić research, jeśli chodzi o naszych potencjalnych kompetytorów, osoby, z którymi walczymy o byt na naszym, o jest, okej, rynku. I zobaczmy. <clears throat> Wyślemy sobie znowu do sprzedaży nasze piwo. Tym razem ustalimy wyższą cenę, ponieważ musimy sporo, słuchajcie, zarobić. Nie wiem, czy na tym nie stracimy, ale trudno się mówi. Rozpoczynamy sprzedaż. Miejmy nadzieję, że dla nas to będzie dobry kierunek. Receipt sorting, tak, to już też wiemy. No jest tu problem. Powiem Wam, że mam tu problem Okej. Mamy dostępny Summer Fest Competition i myślę, że pójdziemy. Musimy zrobić na prędkości jakiś lager. Zobaczymy, czy nam to się w ogóle uda w tak krótkim czasie przygotować. Damy sobie tutaj większą speed. Myślę, że zrobimy to tak. Zobaczymy, jak pójdzie. Miejmy nadzieję, że pójdzie nie najgorzej. Oczywiście tutaj widzicie to piwo, które sprzedawaliśmy za większą kwotę, niestety, ale się nam nie sprzedało. Ogólnie nie widziałam tego wcześniej, mamy sporo piw, które nam się tu nie sprzedały. No niedobrze ogólnie rzecz biorąc, bo tak nie powinno być, bo nie mamy żadnych profitów. Największy profit mieliśmy tutaj z tym piwem. No dobrze. Miejmy nadzieję, że zaraz coś uwarzymy i możemy wziąć udział w konkursie. Generalnie, jak widzicie, gra jest bardzo prosta. Nasza babska warzelnia pomału idzie do przodu, jeśli tak mogę powiedzieć. Ok, wysyłamy do Elis Bottega i ustawimy sobie może na takim poziomie naszą sprzedaż. Chociaż momencik, my chcieliśmy iść na konkurs, więc na razie go nie sprzedamy. Dobra, nie możemy wziąć udziału niestety w konkursie, bo konkurs nam przepadł w tym momencie. Wysyłamy na sprzedaż i miejmy nadzieję, że nam przyniesie to spore zyski. Jak widzicie, rosną nam tutaj słupki. Oby się sprzedało jak najszybciej.
No i kochani, gra mniej więcej na tym polega, także widzieliście babską warzelnię. Póki co krótko gram w Fiz Brewery, chociaż wcześniej w tę grę grałam dużo częściej, generalnie jak jeszcze za czasów pracy w korporacji dużo latałam samolotem. Natomiast teraz jakoś wróciłam do tego tytułu, bo wydał mi się ciekawy a propos tych piwnych różnych eksperymentów, które Wam tutaj pokazuję. I mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Jeśli tak, to oczywiście łapka w górę. I kochani, zaraz Wam pokażę jeszcze jedną fajną butelkę a propos właśnie jakichś tam etykiet piwnych, bo to mnie dosyć mocno interesuje, która w zasadzie jest bardzo fajna i samo piwo nazywa się bodajże Kosmiczna Pszenica i zaraz zobaczycie, jak to wygląda. I teraz Wam zaprezentuję bardzo ciekawą właśnie etykietę z browaru Waszczukowe i piwo nazywa się Pszeniczne Kosmiczne. I momencik, tak, tu widzicie Pszeniczne Kosmiczne, może trochę lepiej podświetlę, nie wiem, kurczę, muszę coś wymyślić, jeśli chodzi o lepsze oświetlenie. Natomiast sama etykieta prezentuje się w taki oto sposób, czyli mamy tutaj jakiegoś takiego dziwoląga z kosmosu. Bardzo fajna etykieta. Piwo takie tradycyjne, pszeniczne. Zupełnie inne w smaku od tej jurajskiej pomarańczy. Natomiast jak mówię, u mnie w procesie decyzyjnym wyboru piwa, ponieważ nie jestem aż takim smakoszem, znaczy znawcą piwa, bo może smakoszem jestem, ale nie jestem znawcą piwa, zazwyczaj właśnie pomagają różne takie ciekawe etykiety. Jeszcze raz, jeśli się Wam podobało, to kochani, łapka w górę. Jeśli chcecie więcej takich filmików właśnie pokazujących różnego rodzaju ciekawe piwa, to bardzo proszę o komentarze, a zrobimy właśnie takie połączenie degustacji piwnych z jakimiś gameplayami. Dzięki!